LookFantastic w urodziny postawiło na solidne wyszorowanie się. Bo w swoje urodziny trzeba pachnieć, prawda? Cześć! Przychodzę do Was z unboxingiem wrześniowej edycji LookFantastic, a jest to edycja nietypowa, bo urodzinowa. Jak co wrzesień LookFantastic obchodzi swoje urodziny i przysyła wszystkim subskrybentom takie oto piękne urodzinowe boksy. Boks jest dosyć ciężki, wobec tego mam nadzieję, że jak na urodziny przystało, wrzucili tam wszystkie najlepsze kosmetyki, jakie mieli na stanie. A jeżeli jesteście ciekawi, o co chodzi z tą subskrypcją LookFantastic, bo wpadliście tutaj zainteresowani miniaturką i tym, co tutaj robię i o czym mówię, to zapraszam Was serdecznie do filmiku o zagranicznych boksach. Tam mówię o wszystkich zasadach subskrypcji LookFantastic, a także innych zagranicznych boksów, które są dostępne z wysyłką do Polski. Więc zapraszam tam, a ja już się zabieram do rozpakowywania. Każdy boks ma oczywiście hasło i tym hasłem jest Live every day like it's your birthday. Tak, przy każdym boksie LookFantastic ja czuję się, jakby to były moje urodziny. Czujmy się tak każdego dnia. Jest tutaj piękna, kolorem pasująca do całego boksa książeczka, w którym są opisane wszystkie produkty zawarte wewnątrz, a także jeszcze jakieś tam różne porady urodowe, które możemy sobie przyswoić dodatkowo. Jaki gruby magazyn Elle, to raz, a dwa, kogo my tu mamy? Ktoś widzi jakieś podobieństwo? Może? Postaram się oczywiście nie patrzeć, bo nadal nie chcę sobie zaspoilerować. Dobra, chyba wymacałam sneak peek. I tak, jest to sneak peek. Ojej, jaki zakurzony. <laughs> Jest to sneak peek, czyli zapowiedź z poprzedniego miesiąca na ten miesiąc. Żel pod prysznic, Molton Brown, Orange and Bergamot Bath and Shower Gel. Nie byłam zbyt zadowolona z tej zapowiedzi, no bo żel pod prysznic. Ale ktoś napisał, że uwielbia te żele pod prysznic. To jakoś mnie pozytywnie nastroiło do wypróbowania. Jest to o zapachu, tak jak już powiedziałam, pomarańczy i bergamotki. Poniucham sobie, a co? Pachnie identycznie jak ta pasta taka do mycia twarzy z edycji limitowanej LookFantastic Russian Doll, którą miałam. Jest to przepiękny zapach, naprawdę i jestem pewna, że to jest pewnie bergamotka albo pomarańcza. Faktycznie, jestem bardzo zadowolona z tego żelu. Na pewno zapach długo się utrzymuje, bo bądź co bądź, jest to bardzo ekskluzywny produkt. A przynajmniej mam taką nadzieję. Tak wygląda. Jak na urodziny przystało, mamy tutaj ikonkę urodzinowego tortu Bubble. <laughs> Kula do kąpieli, po prostu. Bubble Bath and Body. I to jest taka firma Look Fantasticowa. <laughs> Nie czuję. O. Jest to kula do kąpieli. Ja wolę prysznic, czyli tutaj, <laughs> niż kąpiel. Aczkolwiek raz na jakiś czas, ostatnio po pijaku, <laughs> zdarzyło mi się brać kąpiel i wówczas taka kula będzie idealna. I musująca, i zapachowa. I ta kąpiel sprawi na pewno większą radość niż samo siedzenie. Nie wiem jak wy, ale ja jestem cebulą, co pewnie już wszyscy wiedzą. I jak robię kąpiel, to nie wlewam sobie jak w filmach tej wody tak, że po prostu jak siadam, to się wylewa, tylko wlewam mniej. <laughs> Nawet bardziej niż mniej. I tak się ochlapuję. <laughs> Ale mając taką kulę do kąpieli, wleję więcej. LookFantastic w urodziny postawiło na solidne wyszorowanie się. Bo w swoje urodziny trzeba pachnieć, prawda? I jest to firma, którą pewnie wszyscy już znają. Pixi. Pixi Cosmetics Lip Lift Max Glossy Lip Plumper. Zakładam, że oprócz nadawania jakiegoś minimalnego koloru, więcej błysku, ma to za zadanie też powiększyć nasze usta. Jakieś właściwości ma unoszące? Lift? Prawdopodobnie tak, aczkolwiek nie ma żadnej informacji. Ciekawe. Pixi jest to bardzo ostatnio rozpowszechniona firma. Wszyscy znają pewnie toniki z Pixi. Sama mam dwa egzemplarze różnych produktów. Ja mam bardziej mgiełki takie nawilżające do twarzy, których ostatnio nie używam. Ja nie jestem super zwolennikiem produktów do ust, bo rzadko mam czas ich użyć. No ale jest w takiej małej formie, więc może będę nosiła ze sobą tak, żeby się pomazać na ślepo. Przy prawie braku koloru nie trzeba uważać. No chyba że pomalujemy sobie nos. Fajnie, że Pixi. Gorzej, że produkt do ust. Wolałabym cokolwiek innego z Pixi. Cokolwiek. Do oczu, do twarzy. Pielęgnacja. Ale nie narzekamy. Urodzinowa edycja. Chyba już wyjęłam te najcięższe produkty, bo jednak box był dosyć ciężki. Coś jak krem. Okej. <laughs> Renaissance Cleansing Gel. Skoro renesansowy, to pewnie multifunkcyjny, oprócz mycia może jeszcze nawilża, pozmywa, posprząta, umyje zęby. Firma to jest Oskia London, pierwszy raz słyszę. Jestem ignorantką, wychodzi na to. W zasadzie jest tylko napisane, żeby wmasować w suchą skórę, Ja zazwyczaj wszelkie żele do twarzy wmasowuję w mokrą. I ciekawe, że masujemy suchą skórę, zanim to zmieni się w olej. Dodać troszeczkę wody do emulsji, usunąć ciepłą wodą i bardzo ważna informacja, muślinową ściereczką. Żadną inną, muślinową. No ja dosyć dużo ostatnio mam tych żeli do mycia twarzy, ale jest to ciekawe, że zamienia się w olej. Szkoda, że nie ma tutaj, że na opakowaniu nie ma składu, bo chętnie przeczytałabym skład. Zaraz oblukam sobie na internetach. Czy gdzieś zaginęła reszta? Dalej mamy z firmy i tutaj chyba sprawdzę, jak czyta się tą nazwę, bo wykazuje się ostatnio straszną ignorancją, jeżeli chodzi o czytanie nazw, zwłaszcza francuskich, a jak W napisane Paris. Nauczona doświadczeniem sprawdziłam w Google Translate, jak przeczytać tą firmę i jest Caudalie. Jest to <laughs> napisane Premier Crew. <laughs> Ekipa premiera. <laughs> Krem pod oczy. Jest to taki mini, mini krem pod oczy. O, i to mnie już cieszy, chociaż mąż zakazał mi mówić, że idealny na urlop albo wyjazd. Powiem to. Idealny na wyjazd. W pojemności 5 ml akurat na tydzień, aby pokryć strefę pod oczami i nie wozić ze sobą dużego opakowania. Ja ostatnio zużyłam z 10 ml Bentona dosyć długi czas, więc takie 5 ml na pewno starczy mi na co najmniej 2 tygodnie, znając moje możliwości. Też przeczytam skład gdzieś na stronie, bo oczywiście tutaj nie ma. Za małe opakowanie na skład. Więc taki mini krem pod oczy. Myślałam, że to jest primer, bo napisane Premier Crew. Ale nie wiem, premier pewnie maczał tutaj palce. Kredka do brwi ze Sleeka, ale jest to kolor dark. Serio? Ciekawe, jak dark jest dark. Zaraz sprawdzimy. I to taka forma, gdzie ta końcówka jest taka jakby trójkątna i po drugiej stronie mamy grzebyczek. Ciekawa jestem, czy wszyscy dostali takie kolory. Mogli się zapytać, jaki kolor preferujemy. Pewnie te małe skrzaty, które pakują zazwyczaj te boksy, bo to na pewno są skrzaty. Nie powiecie, że nie. Pewnie wrzucają na chybił trafił, no. Powiem wam, że jak na dark, to wygląda bardzo grafitowo. A na ręku wygląda dosyć brązowo. Taki chłodny brąz, może bardziej, nie wiem. Zobaczcie, widzicie to? O tutaj. Może mocniej pomaluję. W sumie nie za ciemny brąz, ale chłodny. Przede wszystkim chłodny, co w sumie na plus, bo częściej się spotyka ciepłe odcienie brązu do brwi, aniżeli chłodne. Ten jest spoko. Skoro dark wygląda tak, to jak wyglądają jaśniejsze?
Kredka jest dosyć twarda, więc zobaczymy, czy nie wyrwę sobie brwi. Wydaje się być w miarę trwała, bo po paru przetarciach coś tam jeszcze zostało. No i po drugiej stronie mamy grzybyczek, ale ojej, ojej, ten grzybyczek się kurzy, czy to moje paluchy się kurzą? No nic. I grzybyczek, co jest zawsze przydatne i pomocne. I teraz przejdźmy do podsumowania. Mogę wydać opinię, że nie jestem jakoś super podekscytowana tym boksem. Byłam, zanim go rozpakowałam, a teraz no szału nie ma. Nie ma żadnego kosmetyku, który by mnie tak zaskoczył, żeby to było takie wow, ale super, tak jak na przykład w poprzednim boksie był to pędzel Luxie Brush, albo paleta rozświetlaczy też była świetna. No w poprzednim boksie było sporo dobrych kosmetyków, a tutaj mamy takie, okej, firmy znane, oprócz tego żelu do twarzy, przynajmniej dla mnie. <laughs> Okej, przejdźmy teraz do samych cen, bo może się mylę, może to wszystko jest dużo warte i nie powinnam narzekać. Dobra, mam książeczkę. Są to piąte urodziny LookFantastic. I ten miesiąc ma pomóc nam czuć taki imprezowy nastrój. Faktycznie czuję się bardzo imprezowo. <laughs> Wow! Nic, tylko iść się umyć. <laughs> Tak, to jest dobry pomysł. Zaraz przejdziemy do podsumowania, ale zanim przejdę do podsumowania, chciałabym Was jeszcze poinformować, że już w sprzedaży jest kalendarz adwentowy. I prawdopodobnie tutaj jest kod zniżkowy na ten kalendarz adwentowy, ja go oczywiście już zamówiłam standardowo. Przechodzimy już do podsumowania, więc pierwszym produktem, i może to jest taki główny produkt tego boksa, to jest ta nieznana mi firma Oskia, ale wygląda dosyć dobrze. I ten renesansowy żel myjący jest warty 14 funtów. I już patrzę. Ma rozjaśniać, ma tak rozświetlać skórę i nawilżać. Są tutaj enzymy z dyni, witamina A, C i E. Dalej mamy sneak peek z poprzedniego miesiąca. I jest to ten żel Molton Brown o wartości 10 funtów, więc nie mało. Jak na taką pojemność. Mamy tutaj 100 ml, czyli idealna pojemność do podróży.
Pozdrawiam Cię, Emil. Kolejnym jest ten błyszczyk z Pixi. I właśnie już tutaj jest wyjaśnione, o co chodzi z tym liftingiem. Ma efekt chłodzący, wygładza, kondycjonuje i uspokaja usta. I ma taki miodowy kolor, jak zresztą widać. I zakładam, że wszyscy dostali taki kolor, skoro też w magazynie jest tak napisane. Nie próbuję jeszcze teraz, ale zakładam, że sobie posmaruję. Jeżeli ma właściwości nawilżające, no to jest to nawet dobry taki codzienny produkt, żeby przejechać sobie po ustach, jeżeli nam się wysuszają, tak jak moje. Moje się nie wysuszają, one są po prostu suche i nic na to nie poradzę. Może to, nie wiem. I wartość tego, bo oczywiście zapomniałam powiedzieć, to jest 12 funtów, więc nie tak mało też. Dalej mamy caudalie, chyba, bo już nie pamiętam. Ten krem pod oczy z ekipy premiera. I ten krem, ale ciężko mi uwierzyć, że te 5 ml tyle kosztuje. Zaraz obcykam, sprawdzę. Rzekomo kosztuje 16 funtów. Rzekomo to jest taki ekskluzywny produkt i ma mieć widoczne właściwości przeciwzmarszczkowe. Działa natychmiastowo, rozjaśnia i odświeża tą przestrzeń pod oczami. I rzekomo też, <laughs> mówię cały czas rzekomo, no bo jeszcze nie wypróbowałam, to nie wiem. I rzekomo ma rozjaśnić też cienie pod oczami. Dużo tutaj tych obietnic, panie premierze. Wobec tego 16,35, ale już sprawdzam, bo coś mi się nie chce wierzyć, że to jest cena za 5 ml. I wychodzi na to, że chyba to może być prawda, bo pełnowymiarowy produkt, 15 ml, czyli pełnowymiarowy produkt, ten krem pod oczy, pokażę, kosztuje 215 zł, już w przeliczeniu na złotówki. Wobec tego jestem skłonna jednak uwierzyć, że te 5 ml, czyli 1/3 tych 215, tak, szybkie liczenie. I tak, jestem skłonna w to uwierzyć i na to wychodzi, że ten malutki produkt kosztuje 16,35 funta. Więc nie mało, ale widzę już też oczywiście zdążyłam zauważyć, że na Notino chyba, bodajże, ma 5 gwiazdek na ponad 1000 opinii, więc chyba jest dobry. Dalej mamy tą niby ciemną, ale jednak nie ciemną kredkę do brwi. I ona jest w cenie 6,49, że niby unikatowy kształt. Okej, no i po prostu jakieś tam obietnice, co ma robić. Bez umiejętności i tak się nie pomalujemy.
I to kosztuje 6,49. I na koniec firmowa kula do kąpieli, która mogła być po prostu dorzucona jako taki dodatkowy produkt, skoro to urodziny, ale to nic. I została ona wyceniona przez LookFantastic na 4,99. Oczywiście posiada olejki eteryczne, delikatne zapachy i zapewnia nam miłą kąpiel. I wychodzi na to, że wartość tego boksa to jakieś w zaokrągleniu 64 funty. Daje nam 300 zł, czyli w zasadzie taką wartość, jaką ja zazwyczaj szacuję zawartość LookFantastic. O, już jesteście. <laughs> Pomalowałam się, nie dałam rady, nie wytrzymałam. I pachnie jak mentol, jak taki sztyft do nosa. Nie wiem, czy się kiedyś sztachaliście takim, jak mieliście zapchany nos, ale ja tak, nawet gdzieś tutaj mam pod ręką. I to tak pachnie. Więc efekt, cooling efekt jest. Ja oczywiście musiałam wyjść poza brzegi opakowania, chowając. No efekt taki chłodzący jest, pewnie nie powiększający, jest to iluzja, nie dajcie się nabrać. No ale taki no błyszczyk. <laughs> Po prostu błyszczyk. Ale z pixi. Więc już podsumowując, bo już trzeci raz próbuję przejść do podsumowania. Nie wychodzi. Nie chcę być zbyt krytyczna, bo to urodziny LookFantastic. Więc w dniu urodzin nie powinniśmy mówić przykrych rzeczy. Powinniśmy być mili, radośni. Nawet jeżeli nie wszystko jest okej, to udawać, że tak jest. Dobra, <laughs> dobra, LookFantastic, nie obraź się, ale spodziewałam się czegoś innego. Nie wiem, spodziewałam się czegoś takiego szałowego. Czegoś tak szałowego jak moje tło, na przykład. Żeby włożyli mi nowe tło w boksa. Nie wiem, czego się spodziewałam. Okej, wychodzi na to, znając ceny, nagle ranga tych produktów rośnie. Nagle moje zadowolenie też w stosunku do tego boksa nieco urosło. Dostajemy faktycznie kultowe, ikoniczne produkty, które swoją ceną też tak jakby sugerują, że są to dobre produkty, ale nie wiem, czego się spodziewałam. Spodziewałam się po prostu czegoś innego. Ktoś by zapytał, to co byś wolała, żeby było w tym boksie? Szczerze to nie wiem. O, na pewno wolałabym bardzo dobry krem do twarzy. Na przykład. Albo paletkę cieni, taką nawet małą, ale taką, o, z pixi na przykład. Czy jakiś produkt z pixi do makijażu, jakiś róż.
Cokolwiek. No, spodziewałam się troszeczkę innych produktów i dlatego mam mieszane uczucia, co nie znaczy, że produkty są złe. Jak na urodzinowy box, to po prostu mogło być lepiej. O, właśnie, jakby zamiast tego błyszczyka do ust było z Pixi Tonic, ten taki kultowy, nawet w tej takiej małej pojemności, travel size, to z chęcią bym wypróbowała, bo jeszcze go nie używałam, a dużo dobrego o nim czytałam. Natomiast my oczywiście ten kod, wszyscy subskrybenci ten kod otrzymali na adres mailowy. I tutaj taki protip, bo zauważyłam, że wiele z Was pisało na grupie o beauty boxach, że naliczyła się opłata za przesyłkę i fakt, mi też się naliczyła ta opłata. Widziałam, że tam ktoś kombinował, żeby dodać jakiś inny produkt i ta opłata za boksa wówczas się nie naliczała, ale ja też napisałam do LookFantastic, że z zapytaniem, dlaczego naliczyła mi się opłata, chociaż wartość przesyłki wyniosła ponad 200 zł, co jest warunkiem, żeby uzyskać darmową przesyłkę. Nie otrzymałam odpowiedź, że przepraszają za zaistniałą sytuację, że proszą o kontakt już jak dostanę maila potwierdzającego samą wysyłkę i wówczas mi zwrócą te 30 zł na konto. Więc jeżeli mieliście taką sytuację i nie pomyśleliście, żeby wrzucić inny produkt do koszyka, to śmiało korzystajcie. Ja zawsze do nich piszę, jeżeli mam jakieś wątpliwości i Was też do tego zachęcam. Pewnie mają już moje konto na czarnej liście, że za często do nich piszę z jakimiś pierdołami. No ale kto pyta, ten wie. <laughs> Dajcie znać, jakie są Wasze opinie na temat tego boksa. Też jestem bardzo ciekawa, czy jesteście zadowoleni, czy może niekoniecznie, może tak jak ja troszeczkę innych produktów się spodziewaliście. Też jeżeli jesteście zainteresowani subskrypcją LookFantastic, to polecam, żeby klikać w link w opisie, który Was przekieruje właśnie na stronę LookFantastic i będziecie mogli zasubskrybować. Polecam wtedy użyć tego kodu na pierwszy tańszy box. Jest oczywiście wszystko opisane na dole. I oczywiście zachęcam do polubienia filmiku, jeżeli Wam się podobał, do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia już w następnym filmiku. Cześć!